Witam, z tej strony Michał Kośnik. Dzisiaj gramy w Business Tour. Razem ze mną jest SwagMiś.pl.
Siema.
Jak już mówiłem, gramy w Business Tour na Steamie.
Witam.
No, dawaj SwagMiś, jedziemy.
Mhm. Może wytłumacz ludziom, o co w tej grze chodzi?
Monopol, tak czekaj. Jak jest gra Monopol planszowa, a większość ludzi...
Monopoly.
Tak, Monopoly.
Nie Monopol, Monopoly.
Większość ludzi powinna kojarzyć, jeżeli ktoś nie kojarzy Monopoly, to ja nie wiem. To...
To musiał chyba pod skałą gdzieś mieszkać.
Jedziemy.
Kurczę. Się zaczęło.
Jedzie. Jedzie pierwszy ten typ. Kurde, Madryt już ma.
Madryt.
Kupił.
Najpotężniejsza ten. Nie chcę na bezludną. Idę na szansę.
Idź na szansę.
Zniszcz jeden budynek przeciwnika. Na Madryt.
<laughs> No, Madryt.
Pyk.
I dobrze, i nie ma.
I na szansę znowu. Wybierz miasto. Nie mam miasta.
<laughs>
<laughs> Zajebiście. Rzucę kostkami.
Rzucę kostkami.
Na London by można było wbić.
Szanghaj kupić?
Albo Szanghaj, o Szanghaj. Kupuj, kupuj, pewnie.
Kupię trzy.
Pierwsze zaraz trzeba kupić.
Kupię trzy domy tam.
No. Jak trzy domy? Dwa domy, jeszcze nie.
Dwa domy, dwa.
Musimy pierwsze okrążenie zrobić.
Dwa domy.
Oni zaraz monopol mają.
Trzeba im to przejąć. To Grenadę.
Tak. W Madrycie im zostały tylko jeden domek został. Ja bym musiał, nie wiem, na coś wbić się. Pierw rzuca.
No. Niech rzucę.
No rzuca tymi kostkami i rzuca. Rzucił. Mediolan poszedł. To ja ruszam na... Ja nie chcę na szansę znowu.
No.
Na Warszawę chcę.
Tak, kup Warszawę.
I Warszawa, cyk. Jeszcze Kraków tylko. Na Londyn jakbyś dał radę? Albo na coś?
Szansa.
Szansa? Co masz?
Ochroń swoje miasto przed kupnem i atakiem przeciwnika.
Warszawa.
Warszawę ochronię.
Fajnie.
Londyn. Znaczy nie, Dubaj. Szansa. O nie!
A i tak mamy...
Niemożliwe.
<laughs>
Szanghaj pójdzie. Szanghaj? Nie, Warszawa.
Nie, Warszawa, tarcze z ten.
Tarcza.
Dobrze.
O nie, Lyon.
O nie.
Lyon to tam wiesz, Monopol Paryż to jest masakra.
No.
Dublet, co ma? No nie wierzę.
Ode No.
No to Warszawa, no ja nie mogę w to.
Szaleniec jakiś.
No. To jest jakieś ustawione, halo. Sydney? O, N. Michał, kup coś dobrego.
Nie mogę ruszyć jeszcze.
To ja kupię Pekin.
A kup Pekin. A sobie postoję na tej szansie. O.
Byś, nie wiem, poszedł gdzieś na Londyn albo na coś. Wow. Czemu nie wziąłeś podwójnego rzutu?
Właśnie wziąłem jakiś tam rzut, ale od...
Odkupuj.
Za milion.
Chcesz, odkupuj. Za milion?
No. Milion coś.
A to świetnie. To świetnie, to świetnie. Sewilla, zaraz się obudują w Sewilli.
My mamy Sydney.
Chciałeś Sydney, dostałeś Sydney. Swoje upragnione Sydney.
I... Widzisz.
W Lyonie się nie będę się budować w Lyonie. Rzucam, zobaczymy. Nie chcę na szansę. Na Hamburg.
Dobrze.
Hamburg. Okej. Gdzie idziesz? Wow.
Noż.
Na dublecie jeszcze.
Aha, aha, bo to nasze jest. Myślałem, że...
No to jest nasze. Hongkong. Hongkong.
Madryt.
Odkupuj, jak cię stać. Stać nam odkupienie?
O, stać mnie.
Odkupuj.
Odkupiłem.
Bo oni tu chcieli monopol robić już, wiesz?
No, wiem.
Żeby oni nie mieli ten...
Dobra, kupię te trzy domy już.
Co? Kupujesz 3 domy? O proszę. Oni chcieli monopol, nie pozwala im. Na dublecie do szansy. Co dostaną? No ale no halo, co oni mają za szansy? No i Sydney będą nam kazać sprzedać. Nie, Szanghaj poszedł.
Noż. Moje miasto. Moje miasto!
No i Londyn kupił, no i dupa Londyn. W Londynie jest jeszcze festiwal, to tu będzie milion. Nie, prawie milion.
Nie wiem, zniszcz miasto przeciwnika, odetnij zasilanie w mieście przeciwnika, zmusz przeciwnika do sprzedania swojego miasta.
Ma nie jakieś...
No zajebiście, no zajebiste szanse, nie dostali w ogóle.
Nie, jeszcze na Bali poszedł. Jakieś cheaty, SwagMiś na następną grę wgrywamy jakieś cheaty, o ile są.
No. Nie.
Podsyłajcie w komentarzach linki do cheatów do tego. O ile są.
Nie.
Tak!
Nie, Michał, żadnych cheatów nigdy.
Tak, tak, SwagMiś. Nie no, żartuję. Ale jakby podesłali, to...
Szansa.
Ale...
Zajebista szansa.
Idziesz na pole podróży, brawo, SwagMiś.
Mam iść, gdzie mam iść, Michał?
Nie wiem, gdzie chcesz.
Mogę iść na Kraków, kupić dwa domy w Krakowie.
Możesz iść na Kraków.
Mamy monopol wtedy pierwszy, nie?
No.
You sure? Zrobić to?
No jak chcesz.
No dobra. W Sydney. Odkupi nam Sydney? Odkupi w Sydney pewnie. Odkupił. No i mają monopol pierwszy. Zajebiście, nie? To będzie milion, nie? Na Londynie. Wiedziałem, no. Zajebiście, nie? Michał, jesteśmy zgubieni.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Jeszcze nie.
Kupię pola.
Kup pole.
Bo jest jeszcze ten... Jest monopol.
Wow, monopol.
Mały, ale jest monopol.
Rzucam. Wow, Hamburg. Odkup. Aha, nie, nie odkup, tylko tego.
Odkup, ładnie.
Hotel.
To jeszcze Berlin by się przydał.
Ej.
Teraz ci się zachciał do Hamburga wejść, a?
Ja mylę, że niebiescy, że oni są niebiescy.
Ja oni już mają dwa monopole, typiarzu.
A my jeden i co?
No i będą wygrywać zaraz.
Gdzie tam? No rzucaj.
By nam się przydał i Hongkong, i Berlin, nie?
Niech ma...
Uważaj, co dostanie, nie? Aha. Londyn pewnie będzie osłaniał.
Tuż oni mają jakieś te, że cały czas mają jakieś te...
Chciałeś Hongkong? Masz Hongkong.
Jaki Hongkong? A co ja chciałem? Ja nie chciałem Hongkong.
No Hongkong kupiłem. Masz. Monopol kolejny.
Znaczy kupiłeś, ale...
Jeszcze Berlin kup. Tylko nie wbij na Londyn.
Ja chciałem Hongkong? <laughs>
Na Sydney wbiłeś? Ty jesteś chyba jakiś, ja nie wiem.
Na Sydney. A co ja mogę?
Ty wziąłeś nie wziąłeś podwójnego rzutu?
Nie, bo już nie mogłem.
Ja, Michał.
A moja wina?
No.
Coś tu jest prawie milion, tutaj jeszcze trochę i by był milion, nie? W tym. Ja zaraz nam Hongkong odkupi, nie? Na stówę odkupi.
Tam.
No odkupił. No i idź ta tam. Zaraz hotel postawi, nie? W Hongkongu. No wiedziałem. No. No i teraz dupa, nie mam monopolu. Zajebiście. To rzucę, bo co? No. Zajebiście.
Gdzie? No, SwagMiś. Brawo.
No i co się śmieje? Zaraz będzie bankrut i koniec.
Ja się nie śmieję, ja ubolewam. O!
No bo leżysz. Nie jesteśmy na NC. Zajebiście.
Aha. Ale mnie już stać.
Chciałem na Berlin. Oni już to wygrali, Michał. Oni już to wygrali.
Nieprawda. SwagMiś.
Prawda. Sevilla odkup, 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 bo co?
Oczywiście, że odkupię.
Jeszcze Grenada. Wow, hotel w Sewilli. No zajebiście, Michał, naprawdę.
Widzisz.
Ale byś Berlin kupił, nie?
Ale nie stanąłem jeszcze na Berlin.
No ale byś mógł, nie?
No bym mógł niby, a niby...
Jakbyś był miły i byś kupił ten Berlin.
Niby bym mógł, a niby nie.
Bo oni mają dwa monopole, Michał, oni jeszcze tylko Rzym im brakuje. I jest koniec, jest pogrzenie.
Tam.
Grenadę kupię i będziemy mieli kolejny monopol, masz. Leć, kup ten Berlin, typiarzu.
Lecę na Berlin, szczęśliwe kości. Wow.
Wow, ładny Berlin, normalnie. Teraz bijasz na Londyn, jest po nas, nie?
Wow, jestem bogaty, mam 7000.
No i dupa wygrała. No właśnie, w niego, w tymi.
No idź, no co wam chodzi?
Rzucać w niego, dobrze.
<laughs> Się fokusują na mnie.
Ja się to...
Idź, zaraz ja was... Co to jest za kluczyk?
Bo Michał spieprzyłeś to, masz.
A idź tam. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Wbijajcie do Swagmisia na Discorda.
Nigdy.
I subskrybujcie, bo jeszcze trochę i 200 subskrypcji, więc... No. Cześć.
Konsumujcie go.
SwagMiś, pożegnaj się.
Konsumujcie Michała.
Nie.
Proszę.
Nie. <laughs>
Dobra, nara.
Nie spam mi tymi zaproszeniami, proszę. SwagMiś. Nie chcesz się pożegnać na pewno?
Nie chcę.
Potem... Na pewno?
Na pewno.
Mi smutno będzie, jak się nie pożegnasz.
Trudno.
SwagMiś, weź. Dobra.
Dołącz się.
<laughs> Nie dołączę.
Dobra.